Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Dawno nie było rybki. Inspiracją do zrobienia tego odcinka był kanał na TikToku Ryby Wędzone u Grubego. To gdzieś tam w Międzyzdrojach taki pan, on nie jest gruby, on nie widział mojego brzucha, także on gruby nie jest. Ma takie fajne szaszłyki z łososia. Oczywiście ja też dam paprykę, dam cukinię, bo on też tam dał, ale ja jeszcze dołożę dorsza. To są ryby zakupione w Biedronce, Marinero firma, więc jest wszystko ok. I musimy sobie te ryby nasolić i przygotować do tych szaszłyków. Solić nam się będą kilka godzin i w zupełności to wystarczy. Musimy je nieco pokroić. Się jakoś otwiera?
To dziurkę zrób może.
Wiem przecież. To jest sama polędwiczka piękna, taka wspaniała. Tak, żeby nieco ten kolorek przełamać. Słuchajcie, tanio nie było. Dlatego, że to kosztowało 18 zł 1 grosz, 360 gramów. A ten łosoś to już w ogóle szkoda gadać. I będziemy go sobie kroić na takie elementy. One są bez ości ponoć. Lepiej dla Ciebie, żeby były, ty kupowałeś. No.
No to sobie będziesz wyciągał.
Tak. Takie ładne elemenciki. Tu mam pojemniczek taki fajny z przykryciem. To sobie je od razu przełożę. To może być ciekawa sprawa, ja wam powiem. Dlatego, że w ogóle ten gruby, to on tam u siebie to ma taki asortyment, tyle ma ryb. Ja bym się tam dopadł. A tam jeszcze morze widać od niego z tego. I to nie jest żadna reklama, to też zaznaczam od razu. Ale przy okazji zapraszam na jego kanał. Zobaczcie sobie, co on za cuda tworzy. Teraz się zaczną schody. Jeszcze wam powiem, ile to kosztowało. 61 zł 82 grosze za kilogram. I najlepsze teraz jest to, że ja będę się pozbywał skóry. <laughs> Może być bardzo ciekawa sprawa. Musimy sobie, żebym ja kogo nie pokaleczył.
No właśnie, właśnie miałam to powiedzieć.
On też jest bez...
Znając ciebie,
On też jest bez tego, bez czego?
to przetnij bardziej, zaraz.
Bez ości.
Boże.
No dobrze robię. Mam nadzieję, że deska tu wystarczy nam.
Widzisz, nie grzmisz.
Piękny, ładny, pomarańczowy łosoś.
Wybrałam najpiękniejszy kawałek.
Już musiałem zaznaczyć?
Tak, ale tylko właśnie...
Dobrze. To za chwilę pójdzie od razu do kosza, bo ryba to nieco taki ma lichy zapach.
Oj. Lichy.
Nie ma tych ości, przynajmniej nic nie wyczuwam. Słuchajcie,
Kamera nie oddaje tego koloru pięknego, no.
tego koloru. Tak to zrobię, żeby to... Czekaj.
Ach.
To będzie dość, dość ciekawe. Do filetowania ryb, patrzcie, udało mi się.
Najlepsze jest to, że pewnie Wiktor zobaczy, że ryby robisz i pierwsze pytanie będzie:
I kiedy będzie?
będzie sushi?
A nie. I słuchajcie, i teraz dobrze by było, to znaczy tak jechać przy skórze. Matko święta. Do takiego właśnie filetowania, ściągania skóry najlepszy jest długi nóż. Ten akurat nie jest do tego, ale idzie dobrze. Powiedzcie sami.
Widzisz?
Normalnie profesjonalista.
Jednak rozmiar ma znaczenie. Jakby był mały ten nóż, to nic byś nie zrobił z nim.
Marta, skończysz z tym rozmiarem, bo naprawdę niektórzy z widzów, oni różne rzeczy sobie mogą pomyśleć. Sprostuj te rzeczy. Co cię bawi?
Nie masz od łusek?
Nie mam odłusek i
Masz, bo było widać.
trudno. Denerwowałaś mnie strasznie. Pokroimy sobie na takie mniejsze kawałeczki.
A ty nie możesz tak delikatniej tych ryb?
A co ja robię nie tak?
Rzucasz tym łososiem, to droga ryba była.
Wiem, że droga. I postaram się zrobić bardzo podobnie, jak robi Grubas. Grubas, jeśli to obejrzysz jakimś cudem, to mam nadzieję, że się nie obrazisz.
Jak ty się wyrażasz?
Ale naprawdę kawał dobrej roboty robisz. Z tego, co tam widziałem. Piękny kawałek, zobacz. Nie?
Widziałam, piękny wybrałam.
Tak. Chociaż nie wiem, on jakoś to tak, oni to tak robią tak jakoś, czy tak jakoś?
No ty i tak tak nie zrobisz.
Nie wiem, no ale postaram się. Dobra, kroimy na połówki. Te połówki. Wiesz co, zróbmy to tak. Ja sobie to pokroję już do końca, bo i tak muszę umyć rączki i po tym, jak już będę miał umyte rączki, to będziemy solić.
Powrócimy.
Powrócimy właśnie. Piękny pomarańczowy. Napad, że tego tak nie widać w telefonie.
Nie.
Piękna sprawa. Słuchajcie, jeśli chodzi o samo solenie, to
Czy ty rozsypałeś sól na stole?
tak, boisz się już?
Ja?
Podobno jak się sól rozsypie, to kłótnia jakaś tam jest, nie?
<laughs> No.
Przemieszamy sobie te ryby z tą zwykłą solą. Oczywiście nie wiem, ile tego dałem. To jest po prostu wsypane, powiedzmy, na oko.
Jak zwykle.
Jak zwykle. Porozkładamy sobie te rybki tak, żeby były w miarę, powiedzmy, równomiernie porozkładane.
No.
Porozkładane, żeby porozkładane, ale
Zamądrowałeś.
nieźle, co?
Tak troszkę zmiksujemy to wszystko. Mam nadzieję, że wyjdzie tak ładnie jak na tych TikTokach u tego grubego. Bo łosoś jest rybą tłustą i dobrą. Tutaj dołożymy tylko tego dorszyka.
No właśnie ja sobie teraz pomyślałam o tym, czy ten dorsz też się nadaje do wędzenia.
Nadaje się na pewno. Ten gruby to on ma tam i morszczuki, i co on tam jeszcze, i dorszyki też ma. On tam ma wszystko. Kiedyś się tam wybiorę. Dobra, słuchajcie. Odstawiamy to na powiedzmy, bo jest wcześnie rano w ogóle. Na ile godzin myślisz? 4-5? Małe kawałki. Będziemy wędzić na gorąco. Tylko do tego <coughs> wykałaczki drewniane takie długie. Oczywiście papryka, cukinia wspomniane wcześniej. Ruszt, bo będziemy wędzić na ruszcie, czyli na leżąco w wędzarni. Więc kochani, no 4-5 godzin się widzimy. Takie grubsze będę robił. I będziemy za chwilę składać te szaszłyki. To idzie w miarę szybko. Nie wiem, czy tych takich na połówki jeszcze nie będę brał. To się okaże w trakcie. Dwie cukinki. <laughs> Jak ja się pieszczę, co?
Mhm.
I jedna papryka. Czekaj, to na pół jeszcze. Tak. A więc cukinia.
Ja sobie, wiesz co, pomyślałam, że może faktycznie byśmy zrobili na tych długich i wtedy cukinię, bo ona jak dostanie temperatury, to tu się rozwali i będzie...
Ale jak ja docisnę rybą z jednej, z drugiej, to powinno być ok.
No ale to też chodzi o to, żeby to się ładnie chyba podpiekło, czy tam, a tak to byś zrobił ją tak, przebił tu i ona by ci się przez skórkę, nic by się z nią nie stało.
Nie, to już za cienko pokroiłem. Będzie tak jak teraz.
No dobrze.
Na swoich filmach sobie możesz rządzić, na moich rządziła nie będziesz. Ja wiem, że chciałaś dobrze, a wyszło jak zwykle. Tak jest.
Jak zwykle tam się porozciapuje wszystko.
Nie. Ryby nie będziemy płukać. Po prostu będzie tak jak teraz. Czekaj, to jest dla kurek, to tu, to tu i została nam jeszcze papryczka. Czekaj, zrobimy to tak. Dlatego, że jak mamy te warzywa niesłone, to będzie taka sytuacja, że ryba może się wydawać nieco słońsza. Nasionka poleciały. Dobra. Musimy oczyścić z gniazd nasiennych, żeby nie było tutaj nigdzie tych ziarenek. Ryba to będzie chodliwy temat u nas w domciu. O, na przykład.
Dobra, tu za chwilę. Na razie porzucam sobie tu. Papryczki mamy mniej, więc będzie mniej. Tu.
Odwrotnie, wtedy by się i tak nie kruszył.
Damy radę, spokojnie. Powiedziałem Ci coś? Na swoim filmie może rządzić, nie na moim. No. Ja bym się nie śmiał na twoim miejscu.
Mhm.
To nie jest takie wesołe.
O czym jak ty się będziesz śmiał? Zaraz też cię do roboty tam zagonię, do warzywnika.
Co? Jak możesz mnie nagnać do roboty nie na moim kanale? Możesz mi to wytłumaczyć?
No to zaraz odłożę telefon i też ci tak powiem.
No i dobra.
No.
Nie łap mnie za słówko. Dobrze. Tyk. Tyk. Słuchajcie, do 100 tysięcy subskrypcji już niedługo. A jak ktoś nie widział mojej operatorki i nadal nie wie, jak to sprawdzić, dla mnie jest to dziwne. Jak można nie wiedzieć? To zapraszam na kanał w moim magicznym warzywniku. Tam się operatorka pokazała w całej okazałości.
No nie w całej.
No nie w całej.
W całej to bym się w obiektywie nie zmieściła.
Tu.
<laughs>
W moim magicznym warzywniku, powtarzam raz jeszcze. Przy okazji, jak już tam będziecie, to zasubskrybujcie ten kanał. No, zrobię tak, jak poprosiłaś, nie, żeby tam, wiesz, za ten. Dobra, ja sobie teraz to poogarniam. Odsunę to, bo tutaj trochę tych pestek jest. I montujemy. Takich patyczków do szaszłyków ja użyję. I chyba zaczniemy od rybki, co?
No.
No, właśnie. Kurczę, ale tłuściuśka. I przez długość całą. Tak, chyba. Tak chyba. Papryczka. O Jezu, nie tak, co ja robię? Bo z jednej strony jest tylko ostre.
Tak właśnie patrzę.
Dobra, czyli mamy tak, łosoś, papryczka. Dość ciasno dociskamy. Teraz na przykład damy dorsza. To jest dorsz czy okoń? Jak to było?
Dorsz.
Dorsz, czyli dorsz.
Polędwica z dorsz.
Tak, dobrze, dobrze to wymyśliłem.
Nie wiesz co ten, co kupiłam?
Wiem, co kupiłem. Dobra. Kolejny łosoś. Tego sobie tak zawiniemy, bo jest tu o taki. O. I to samo. Papryczka, żeby mi tu nie spadł tylko. Dobra.
To sobie tak połóż poziomo.
Będzie wędzone na leżąco. Poczekaj, poczekaj.
Normalnie na tym.
Papryczka na czym?
No na tym połóż i sobie nakładaj, bo tak to...
Słuchaj.
Słuchaj, mówiłem Ci coś kiedyś, czy nie bardzo?
No ale ty beze mnie to wiesz, zginiesz.
Nie martw się.
Widać, że ekspertem szaszłykowym nie jesteś.
Widzisz? Zobacz, już jadła i to będzie piękna sprawa.
No na pewno. Połóż to na deskę.
Poczekaj, łososika teraz dołożymy.
O.
Tego łososika to nie wiem, czy tego łososika więcej nieco to mnie co nie dorzucę.
Zgniotłeś tego łososia.
Co ty na to? O, tak jest. I wiesz co? Tak chyba zrobię. Przełożę tutaj cuki. No, mogą być kolorowe. Mam mniej tego dorsza, więc tak zrobię. I jeszcze jednego łososia. A kto mi zabroni, nie?
To paprykę daj jeszcze.
Nie, papryki mam mniej też. Czekaj, damy łososia też takiego galantego na koniec. No kto mi zabroni? No powiedz mi. Powiedz mi? O, i taki szaszłyczek będzie mięsny. Mięsno-warzywny. Tak, pięknie. Słuchajcie, i tak sobie składamy tyle, na ile nam starczy. Bez płukania, tak jak mówiłem, od soli. Za chwilę wygrzewamy wędzarnię, będziemy wędzić na ruszcie, ale myślę, że to Wy już zobaczycie sobie. Pokażę Wam w wędzarni, więc ja sobie to spokojnie montuję. Wygrzewałem oczywiście w 50 stopniach. Osuszyły też nam się dość dobrze. Puszczamy dym, ale zanim puścimy dym, musimy sobie zmienić ustawienia, czyli 70 stopni, bo w takiej będziemy wędzić tylko przez godzinę. Generator dymu to będzie na full. Termoobieg włączony, grzałka, wszystko jest ok. Teraz tylko zamykamy tutaj, czyli klapkę od osuszania. Termoobieg zasuwa i za chwilę wędzimy. Oczywiście wędzić będziemy z rębkami Bukolcha. Takie właśnie klasa 08, specjalna do tego generatora dymu, a wędzarnia niezawodny HMD Smoker. Setki osób zadowolone, każdy wie, o czym mówię. Więc kochani, podpalamy, wędzimy, za godzinę wyciągamy i takie gorące oczywiście najlepsze. Mam nadzieję, gruby, że będzie smakowało lepiej niż wygląda, a wygląda naprawdę dobrze, więc smak będzie jeszcze lepszy. Dym oczywiście na maksa. Spójrzmy, jak to wygląda. Dobrze wygląda. Kłęby dymu. Pięknie. Pięknie. Oczywiście tutaj zostało troszkę cukinii. Tam na końcu papryka i cukinia. Więc <coughs> bardzo gryzący dym. Więc też to uwędzę. Już się nie mogę doczekać. Ale za godzinkę będzie wszystko jasne.
Jest gotowe. Nie ukrywam, że na początku myślałem, że spróbuję te szaszłyczki przy wędzarni, ale okazało się, że pogoda jest niesprzyjająca, pada deszcz, więc zabieramy do domciu i tam wyrażę się, co o nich sądzę. Warzywek już tu nie dawałem na tą spracowaną deskę, ale to wygląda.
No ci powiem, że pachnie w całym domu.
Boże, aż szkoda jeść.
A na pewno, no, a na pewno tak smakuje, jak wygląda, nie?
Lepiej.
Albo lepiej.
Ja papryczkę wezmę od razu.
Pewnie się nasoliło od tych ryb, nie?
Nie tak bardzo. Paprykę czuć papryką. Zobaczymy cukinkę. Ale dobre. Warzywa wyglądają jakie dobre. Boże.
Widzisz?
Niesamowite. Wow. Te warzywa takie troszkę al dente, nie? Ale bajunia.
Aż mi ślinka cieknie.
To jest to. To ci cieknie? Gdzie ci cieknie? Ślina?
No i znowu mnie prowokujesz.
Nie, ja po prostu się grzecznie zapytałem. Muszę się dostać do dorsza. Może tu, co? O, ułamał się kawałek.
No.
Ale to dobre, o mój Boże. Ciekawe, ile taki szaszłyk kosztuje u grubego.
Nie wiem.
Ale naprawdę też to wygląda kozak, ale dobrze to wyszło. I ta słoność to też diocha. Tu mamy tego dorsza. Dorsz jest rybą na pewno suchą, suchą, chudą. Chociaż czy wiem. No. O Jezu, zupełnie inna krewetka. Żeby nie było, że nic nie je. Dobre, nie?
Mm.
Dokończę tego jednego.
Tego dorsza mi pokaż jeszcze. Jestem ciekawa.
Troszkę inny niż łosoś.
Ale to dobre, naprawdę.
No.
Mm.
Znaczy wiesz, no wędzony łosoś jak wędzony łosoś, ale generalnie
No ale takie połączenie fajne, nie?
raz ryba, raz warzywko, raz taka ryba, raz inna. No. Pyszna sprawa. Patrz, jaki miękki. No, bajunia.
Mały kawałek.
Inny jest ten dorsz, ale jest dobry. Takimi krewetkami mi zalatuje, nie wydaje mi się? Ci się?
Mhm.
Nie?
Ale ja myślałam, że będzie suchy, ale on nie jest suchy.
Nie jest właśnie suchy, a się wydawałoby, nie, że...
No.
Bo do wędzenia używamy tłustych ryb.
Ale fajny, taki...
No, inne.
Nie?
Zupełnie inne. To jest fajne połączenie. Ogólnie to pewnie można by... Na pewno można więcej gatunków ryb, na przykład bez warzyw, ale ja uważam, że te warzywa to jest dobry pomysł. Z tym. Pyszne, nie? Łosoś to jest
Mhm.
pyszne. Ale dobre.
No.
Mhm. I patrzcie, wszystko ściągamy. Szaszłyki z wędzarni.
Wiktor będzie zadowolony,
No.
jak wróci ze szkoły.
Cieplutkie, ładne. Się skleiło, o, z papryką.
No ale to fajne, bo to i na ciepło, i na zimno, nie?
Mhm. To znaczy wędzony jest na ciepło, ale generalnie można jeść go jak jest ciepły i jak jest już jak ostygnie. Super.
No.
Musicie sobie zrobić. Chcesz jeszcze?
Nie, za chwilę sobie wezmę. Nie jadłam śniadania.
Teraz to już kolacja.
No teraz to już kolacja, no nie miałam kiedy.
No, dobry pomysł. Te warzywa naprawdę dają dużo dają. Dobra. Starczy, nie jestem tu sam. A więc kochani, tak to wygląda? Nie. Na 100%. Lepiej jak jest z warzywami. Dużo lepiej. Dlatego, że masz takie przełamanie smaków. Raz to, raz to, raz to. Więc polecam. Pamiętajcie, jeśli film się podobał, <clears throat> łapa w górę, subskrypcja oraz dzwoneczek. I oczywiście komentarz zostawcie po sobie. <clears throat> Ten kaszel to mnie wykończy czasami.
A ty nie możesz sobie tak ręką zastawić tej buzi, jak kaszlesz? Mimo że się odwracasz?
Nie bardzo. A o co ci chodzi?
No tak.
Chcesz się bić?
No nie.
No widzisz. Słuchajcie, to takie resztki choroby jeszcze. Więc jeśli chodzi o peklosól, o sól, o różne rzeczy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych, wszystko dostaniecie w sklepie Jelux Polska. Link macie w opisie pod filmem razem z kodem rabatowym Kostrzewski 10. Oczywiście te wspaniałe szaszłyki wędziła wędzarnia H&G Smoker na tym wspaniałym ruszcie, który możecie sobie dokupić do tej właśnie wędzarni na wymiar. A więc polecam jak najbardziej. Oczywiście subskrypcja, co ty mi mylisz? Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie oraz Instagram Swojskie Gotowanie.
Mega dobry pomysł. Gruby, nie wiem, czy obejrzysz, czy oglądasz w ogóle. Jeśli obejrzysz, to pozdrawiam Ciebie serdecznie. Całą Twoją ekipę, dlatego że to właśnie te Twoje ryby to były inspiracją do tego filmu. Pozdrawiam
Polecam.
wszystkich. Polecam. Cześć.